Midfor, jaki jest midfor? Chłopaki robią napad na bank. Jezu, Dom z papieru to jest tak dobry serial. A teraz chyba kolejny sezon jest dopiero w 2022, nie?
No ja muszę w końcu w ogóle się zabrać za obejrzenie tego.
O, stary, nie oglądałeś tego? Ale ci zazdroszczę, ale jeszcze raz obejrzał.
Nie.
O, Taki...
Ja też w sumie nie widziałem, a mam zamiar obejrzeć.
Jezus, z kim ja siedzę na kanale?
Nie no, ale ja oglądałem bardzo dużo seriali, ale tego jeszcze nie miałem okazji, bo zabrakło mi czasu ostatnio.
Ja jestem Ewron. Kojarzysz? Ale że ja jestem jako Tokio? No, nie ma się co dziwić, czat. W końcu mam najlepsze pośladki w serialu. Let's go. Dzwoń do Lestera, nie no, zesram się. Halo? Ej, a właśnie się napady w GTA.
I need something done, you need to know something, so why not help each other?
Mówię od razu, 80% z tego napadu dla mnie.
Just like the old days.
Let's go.
Czy my faktycznie to robimy?
Let's go.
Ja pierdzielę.
Yeah, no.
La Casa de Papel. Diables, zechcesz dołączyć do nas? Na napad?
Zrobił kanapkę, poszedł zrobić.
Po kanapkę poszedł zrobić, pewnie, że tak.
You're back in the game?
Napad na bank.
Napadamy na ten największy bank. To już brzmi, mocne, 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 mocne.
Mocne, mocne.
To panowie, napadzik główny. O to chodzi, panowie, szybciutka akcja.
To jest ostatni napad, nie? Teraz już ten.
Tak, teraz już mamy napad na bank.
Lecimy.
Let's go. Oto są te nasze stroje.
Napadzik o 10.
O Boże, o kurwa.
So we'll go robbing soon.
Ty debilu!
JD! Mała robota with the... Co? Kiedy ja tak krzyknąłem?
<laughs> Właśnie, też jak to...
Nie.
Debilu zarąbany, śmieciu, frajerze głupi.
Nigdy tak nie krzyknąłem.
No co jest? Nie, to jest scam! To jest scam!
Pan na policyjną prowokację.
Czy widzieliście to, co ja widziałem?
Ja pierdzielę! With the boys!
Pierdolisz! Policja! Policja!
No proszę legitymację pokazać!
Zostaw ją! Zostaw ją!
No jest gruba akcja. Bo tutaj z góry wyjdą też, nie?
Blacha.
Także miejcie to na uwadze.
Ta. Ja będę patrzył górę w takim razie.
Panowie, napadamy na ten bank, jesteście tutaj bardzo kluczowi.
Blacha nie zabije.
Ja bym wolał, żeby policja do mnie przyszła. Here we go!
Ojebnie.
Jakim kurde cudem!
Let's go! Okej, wszyscy żyją. Szmato! Blaszka, rozwalamy ich, nie?
Nie było źle.
Wiesz, o co chodzi, nie?
Tak.
Czas upłynnić towar, który ukradliśmy.
No dobra, to...
Nie, zabiję się, zabiję się. Ja nie wiem, blacha, tobie trzeba broń odłożyć po prostu. Miło, że macie teraz spoilery z pół serialu, generalnie z tych ujęć, ale wiadomo.
No właśnie mnie na przykład te ujęcia zachęciły do obejrzenia tego
O!
Lassù in montagna.
jeszcze bardziej.
No, gruby serialek.
Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 e seppellire lassù in montagna sotto l'ombra di un bel fior.
Grubo. No Tokio, czat, Tokio. Co możemy powiedzieć o Tokio? Najlepsze pośladki w historii w ogóle seriali oraz najbardziej irytująca postać, najbardziej irytujący charakter. Kto pytał w ogóle też w historii tego serialu.
Ja jestem Ewron.
To nie jest banable?
Kojarzysz?
Chyba nie.
Dzwoń do Lestera, nie no, zesram się.
Siema Stasiu, miło, że
Dzięki za piątkę. Co jest?
I need something done, you need to know something, so why not help each other?
Mówię od razu, 80% z tego napadu dla mnie.
Just like the old days.
Let's go.
Czy my faktycznie to robimy?
Go.
Ja.
Czekaj, ja chcę to zobaczyć.
Ale że najważniejsze.
Cofnę, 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 cofnę.
I need something done, you need to know something, so why not help each other?
Mówię od razu, 80% z tego napadu dla mnie.
Just like the old days.
Let's go.
Czy my faktycznie to robimy?
Go.
Ja pierdzielę.
Yeah, no.
La Casa de Papel.
<laughs>
Diables, zechcesz dołączyć do nas? Na napad?
Zrobił kanapkę, poszedł zrobić.
Po kanapkę poszedł zrobić, pewnie, że tak.
You're back in the game?
Napad na bank.
Napadamy na ten największy bank. To już brzmi mocne, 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 mocne.
Mocne, mocne.
To panowie, napadzik główny. O to chodzi, panowie, szybciutka akcja.
To jest ostatni napad, nie? Teraz już ten.
Ta,
Tak, teraz już mamy
Tak.
lecimy, lecimy.
napad na bank.
Let's go. Oto są te nasze stroje.
Napadzik o 10.
O Boże, o kurw.
So we'll go robbing soon.
Ty debilu!
JD! Mała robota with the boys.
<laughs> Debilu zarąbany, śmieciu, frajerze głupi. No co jest? Nie, to jest scam! To jest scam!
Hatfu na policyjną prowokację.
Co? Czy widzieliście to, co ja widziałem?
Ja pierdzielę! With the boys!
Pierdolisz! Policja! Policja!
No proszę legitymację pokazać!
Zostaw ją! Zostaw ją!
No jest gruba akcja. Bo tutaj z góry wyjdą też, nie?
Blacha.
Także miejcie to na uwadze.
Ta. Ja będę patrzył górę w takim razie.
Panowie, napadamy na ten bank, jesteście tutaj bardzo kluczowi.
Blacha, nie zabija.
Ja bym wolał, żeby policja do mnie przyszła. Here we go!
Ojebnie.
Jakim kurde cudem?
Let's go! Okej, wszyscy żyją. Szmato! Blaszka, rozwalamy ich, nie?
Nie było jeszcze.
Wiesz, o co chodzi, nie?
Ta.
Czas upłynnić towar, który ukradliśmy.
No dobra, to...
Nie, zabiję się, zabiję się. Ja nie wiem, blacha, tobie trzeba broń odłożyć po prostu.
E seppellire lassù in montagna.
Zarąbiste!
Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 e seppellire lassù in montagna sotto l'ombra di un bel fiore.
Zarąbisty mi thorek. Zarąbiste. Kozak, kozak to wyszło. Midfor, bardzo dobra robota. Naprawdę. Isaku, dzięki bardzo za 4 miesiące, napisy końcowe. Zarąbiste. Słyszałem łapkę w górę. No, zarąbiste. Pięknie mi chłopaki muszą to obejrzeć. Zarąbiste, zarąbiste. Mitworek naprawdę fajne rzeczy robi. Dobry chłopak. Dobry chłopak.
Oglądamy.
Ja jestem Ewron. Kojarzysz? Dzwoń do Lestera, nie no, zesram się.
I need something done, you need to know something, so why not help each other?
Mówię od razu, 80% z tego napadu dla mnie.
Just like the old days.
Let's go.
Czy my faktycznie to robimy? Ja pierdzielę.
Yeah, no.
La Casa de Papel. Diables, zechcesz dołączyć do nas? Na napad?
Zrobił kanapkę.
Myślałem, że ty mówisz teraz Erwo. <laughs> Myślałem, że... Boże.
Po kanapkę poszedł zrobić, pewnie, że tak.
You're back in the game?
Napad na bank.
Napadamy na ten największy bank. To już brzmi, to już brzmi mocne, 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 mocne.
Mocne,
To panowie, napadzik główny. O to chodzi, panowie, szybciutka akcja.
Napad, nie? Teraz już ten.
Tak, teraz już mamy napad na bank.
Let's go. Oto są te nasze stroje.
Napadzik o 10.
O Boże, o kurwa.
So we'll go robbing soon.
Ty debilu!
JD! Mała robota, with the boys!
Co?
Debilu zarąbany, śmieciu, frajerze głupi. No co jest? Nie, to jest scam! To jest scam!
Altfu na policyjną prowokację.
Czy widzieliście to, co ja widziałem?
Ja pierdzielę! With the boys!
Pierdolisz! Policja! Policja!
No proszę legitymację pokazać! No jest gruba akcja. Bo tutaj z góry wyjdą też, nie? Także miejcie ten to na uwadze.
Ja będę patrzył górę w takim razie.
Panowie, napadamy na ten bank, jesteście tutaj bardzo kluczowi.
Nie zabiję.
Ja bym wolał, żeby policja do mnie przyszła. Here we go!
Ojebnie.
Jakim kurde cudem!
Let's go! Okej, wszyscy żyją. Szmato! Blaszka, rozwalamy ich, nie? Wiesz, o co chodzi, nie? Czas upłynnić towar, który ukradliśmy. Nie, zabiję się, zabiję się. Ja nie wiem, blacha, tobie trzeba broń odłożyć po prostu.
E seppellire
O, się zgadza. Śpiewak.
Lassù in montagna. Oh, bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 e seppellire lassù in montagna sotto l'ombra di un bel fior.
Co, fajne, co? Pierwsi byliśmy, czat, pierwsi. Nikt nie mógł być szybciej niż my. Pierwszy napiszę. Normalnie. No.
Kolejny sos. Nowy midfor. Nowy midfor, czat.
Ja jestem Ewron. Kojarzysz?
Czekajcie, bo trochę za... Jezu, nie mogę. Nie, czekajcie, ja to sobie... O, dobra.
Dzwoń do Lestera, nie no, zesram się.
Ale pik.
O!
I need something done, you need to know something, so why not help each other?
Mówię od razu, 80% z tego napadu dla mnie.
Just like the old days.
Let's go.
Czy my faktycznie to robimy? Ja pierdzielę.
Yeah, no.
La Casa de Papel. Diables, zechcesz dołączyć do nas? Na napad?
Zrobił kanapkę, poszedł zrobić.
Po kanapkę poszedł zrobić, pewnie, że tak.
You're back in the game?
Napad na bank.
Napadamy na ten największy bank. To już brzmi, to już brzmi mocne, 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 mocne.
mocne,
To panowie, napadzik główny. O to chodzi, panowie.
O, jest GTA!
Tak, teraz już mamy napad na bank.
Let's go. Oto są te nasze stroje.
Napadzik o 10.
O Boże, o kurwa.
So we'll go robbing soon.
Ty debilu!
JD! Mała robota with the boys!
Debilu zarąbany, śmieciu, frajerze głupi. No co jest? Nie, to jest scam! To jest scam!
Hatfu na policyjną prowokację.
Czy widzieliście to, co ja widziałem?
Ja pierdzielę! With the boys!
Pierdolisz! Policja! Policja!
No proszę legitymację pokazać! No jest gruba akcja.
Pizdurko jeszcze!
Nie? Także miejcie ten na uwadze.
Ja będę patrzył górę w takim razie.
Panowie, napadamy na ten bank, jesteście tutaj bardzo kluczowi.
Blacha, nie zabiję.
Ja bym wolał, żeby policja do mnie przyszła. Here we go!
Ojebnie.
Jakim kurde cudem!
Let's go! Okej, wszyscy żyją. Szmato! Blaszka, rozwalamy ich, nie? Wiesz, o co chodzi, nie? Czas upłynnić towar, który ukradliśmy. Nie, zabiję się, zabiję się. Ja nie wiem, blacha, tobie trzeba broń odłożyć po prostu.
O!
E seppellire lassù in montagna. Oh, bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 e seppellire lassù in montagna sotto l'ombra di un bel fiore.
Zawaliste, czat, zawaliste. Czekajcie, ja sobie wrócę tylko do jednego momentu. Aaaa!
Upłynnić towar, który ukradliśmy.
Dobra. <laughs> I no wiadomo, czat. Tak zwany shrimp. O mój Boże. Piękne, piękne, piękne. Wiadomo, czat, wiadomo.
Nie, zabiję się, zabiję się. Ja nie wiem, blacha, tobie trzeba broń odłożyć po
Zawalisty, czat. Midfor zawsze robi zawalistą robotę. Fakty? Fakty. Jezu, midfor to potrafi. O mój Boże. Coś pięknego, czat.